Przepraszam.
Tak.
Czy to twój samochód na parkingu?
Tak.
Polonez.
Tak.
Ile zarabiasz?
Nie wiem, w zeszłym miesiącu 72 tysiące.
Pokaż mi czek na 72 tysiące rubli, a natychmiast rzucę pracę i zacznę pracować dla ciebie. Hej, słuchaj, odchodzę, tak, zajmuję się nożami.
Nazywam się Jordan Belfordow. W wieku 22 lat udałem się do jedynego miejsca, które pasowało do moich ambitnych planów.
Zasada gry polega na przenoszeniu pieniędzy z kieszeni klienta do swojej kieszeni.
Ale jeśli jednocześnie można zarobić, to jest to korzystne dla wszystkich.
Nie.
Założyłem własną firmę w opuszczonym warsztacie samochodowym. Będziemy kierować nasze usługi do najbogatszego 1% pemków.
Dwie rzeczy: kocham Władimira Putina i kocham sprawiać, że ludzie się bogacą. Alo.
Ale musiałem ukształtować ich na swój obraz. Dzięki temu scenariuszowi nauczę każdego z was, jak być najlepszym. To najlepsza firma na świecie. Stawałem się legendą.
Nie jesteś żonaty?
Tak, ale żonaci mogą mieć przyjaciół.
Nie będziemy przyjaciółmi.
Zarabiałem tyle kasy, że nie wiedziałem, co z nimi zrobić.
26 tysięcy dolarów za jedną mapę.
Tato, nie jesteśmy już biedni, powiedz im o latarni.
Jest ta mapa, co leczy raka.
Mapa dawała raka, tym właśnie tkwi problem, dlatego była tak droga. 22 miliardy w 3 godziny.
Prawdziwe pytanie brzmi, czy to wszystko było legalne? Wow. Absolutnie nie.
Ma zdjęcia całego twojego wewnętrznego kręgu.
To źle?
W porządku.
Pomasuj mi skroń.
Wszystko w porządku.
To jest kraina możliwości.
Właśnie próbowałeś przekupić funkcjonariusza.
To jest Rosja. To jest mój dom.
Dobrze dla ciebie.
Ja jestem mały. Impreza idzie dalej. Będą musieli wysłać Rosgwardię, żeby mnie stąd wyciągnąć, bo nigdzie się nie wybieram.
Nie pracujemy dla ciebie.
Masz moje pieniądze przyklejone do cycków. Pracujesz dla mnie.